Hej, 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 kochani moi, witam Was w drugim zdrapmasie na moim kanale, czyli u Alicji w Krainie Zakupów. I tak, zanim zaczniemy, kochani, to wiele na pewno z Was <laughs> pamięta, że w wczorajszym pierwszym zdrapmasie pytałam Was, czy chcecie, abym dokupiła tą nieszczęsną choinkę. Dokładnie świąteczny kalendarz za 10 zł. No i 80% powiedzmy osób było, że tak, kupić, no bo jak to święta bez choinki. 20% osób było zdania, że już jest dużo, to po co dokupowywać. Także wiecie co, zrobił się z tego tylko zamęt, bo sama już nie wiedziałam, czy kupować, czy nie. Stwierdziłam, że zrobię na społeczności ankietę, nie będę sama decydować, nie będę męża podpytywać. Zadałam Wam pytanie, tu Wam pokażę. O, proszę bardzo, dałam post, czy taką choinkę kupić w końcu, czy nie. No i jak widzicie, 151 osób zagłosowało, 93% na tak, 7% na nie. Z racji tego, że jak widzicie, no definitywnie każdy tą choinkę chce, ja ją po prostu kupiłam. No tyle w temacie. Najwyżej będę żałować, 10 zł będę w plecy. Tyle już no nie zbiednieję. A teraz co, kochani, bierzemy się za otwieranie kalendarzy, dwójeczka w cuksach, tylko teraz gdzie jest ta dwójeczka? Widzicie, taka jestem nieogarnięta, ok, dwójka jest tutaj na dole, zobaczmy, jaki cukierek dzisiaj mamy. O, mamy te same właśnie hasła, co u Zdrapko Misi Justynki, rośnij w swoim tempie. Nie wiem, kto ma rosnąć i co, bo chyba nie cukierek. <laughs> Cukiereczek jest taki, patrzcie, fajny, kolorowy. Wczoraj zjadłam tamtego zarąbiaszczy, także dzisiaj też zjem. Nie będę ciumkać. Teraz kinderek, gdzie jest dwójeczka? Ja to może sobie tu ją znajdę gdzieś poza i Wam pokażę. Jest dwójeczka. Mamy ją tutaj. O, chyba jakaś czekoladka, czy co to może być? O, proszę, jest Kinder czekoladka. Jedna z moich ulubionych. Świetnie, będę zajadać. No bo jakby inaczej. I kalendarzyk tutaj z biżuterią. Dzisiaj zapewne jakiś harbs będzie, czy jak to tam się zwie. Sprawdźmy sobie. Tak jest, coś tam jest. O proszę. Taka bombka, bym powiedziała. Bardzo ładna, elegancka.
Będzie się je no nasuwać, że tak powiem, na bransoletkę. Wczoraj była już bransoletka, no jak widzicie, jest to inny kolorek. To oczywiście nie jest ani złoto, ani srebro. Ups, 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 się rozbijam, także tak to wygląda. Odkładamy sobie na bok na jutro. I co teraz? Może zaczniemy właśnie od tej choinki. Zdrapiemy wczorajszą jedynkę i dzisiejszą dwójkę. Numerek szósty. Szukamy oczywiście gwiazdy. Pod jedynką jest skarpeta za 200 tysięcy i dzisiejsza dwójka jest stroik za 20 zł. No jestem ciekawa, czy coś będzie w tej choince. Wyjmujemy kolejne kalendarze, wiecie, tak ogarnięta. Zaczniemy od naszego świątecznego odliczania. Co mamy pod dwójeczką? No niestety jest to kula za 100 zł, a szukamy prezentu. Mam nadzieję, że widoczność dobra, no nie mogłam dzisiaj ogarnąć tego światła. Angielski. Szukamy dwóch identycznych symboli, przypominam. A mamy dwa różne symbole. Jakiś chyba, co to jest? A, taka kolejka górska i jakaś babeczka. Także niestety dalej nic, coś te kalendarze nie chcą współpracować. Holenderski, dwójeczkę otwieramy. Weźmiemy może tego bałwanka, bo tu się kulawo jakoś drapie. O właśnie. I mamy gwiazdę. Ok. Gwiazdę, zaznaczmy sobie gwiazdeczkę. No, na gwiazdeczkę to tu naprawdę główna wygrana, no jasne. Ok, ale podrapać fajnie. Mamy ekstra linię dzisiaj z numerem drugim. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał 100 lat. Staram się w miarę jakoś. Ok, lecimy. Pokazałam dwójeczka. Czy dzisiaj coś będzie? Byłoby miło. Diament i wiatrak. Jak coś pomijam, no to sorry. Nagrywam rano. To jeszcze tak nie do końca widzę. <laughs> Diament i wiatrak. Bardzo Wam dziękuję za przybycie, za to, że tu jesteście. Licznie komentujecie. Mówię, musiałam wczoraj parę razy włączać te komentarze, ale starałam się to robić na bieżąco. Balony i biedronka. Oczywiście z rozpoczęciem zdrapmasów. Znowu napisałam do YouTube'a, co o nich myślę. <laughs> Słońce, kwiatek. Stale mają te same tłumaczenia. Już mi napisałam, że takie gadki to mogą, wiecie, sprzedawać dzieciom, ale nie dorosłym ludziom.
I od razu taki, powiem wam, ton się zmienił, bo tak bardziej rozsądnie zaczęli odpisywać. Leżak i dzwon. O, tu jeszcze arbuz. Co nie zmienia faktu, że wiecie, ci ludzie, co tam siedzą, to mają za zadanie tylko wklejać gotowe formułki, a nie pomagać, bo oni nie pomagają. Łódź i gwiazda. Jak to mówią, umiesz liczyć, licz na siebie. Łódź i gwiazda. Ostatni tu symbol. <clears throat> Przepraszam, jak to z rana zachrypnięta. Motyl. Jeszcze strasznie dzisiaj wysokie ciśnienie jest. No dla mnie wysokie, bo ponad 1030 w Gdańsku i głowa od rana mnie boli, słuchajcie, łeb jak sklep. Także cudownie. Tęcza, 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 jest tęcza. Mogliby coś dać. Serducho, serducha, słuchajcie, nie widzę. Księżyc, nie widzę. Sakwa. Jest sakwa. Jest. Słoń. No, spancz się tam. Klepie. Ptak jest. Tu jest ptaszek. Okej. No, słabo, słabo. To widzę. Moneta. Ciekawe, ile będzie pustaków, zanim wpadnie cokolwiek. Kości. Kości, kości. Kości są. Korona. Jest korona. Jest tu jedna, tu. Piłka. Piłki są. No ale wygranych nie widać. Tu jeszcze korona. Ok. Przedostatni symbol podkowa. Nie widzę. I lody, lody, lody. No i co? Pustakowo znowu. Ja pierdzielę. Co my tu mamy? DNL. No żenua. Jak to w lotto. I kopertka z numerem 2. Zobaczymy, co ten mój skrzat tu wsadził. Mamy I Love Neon Cash, owocówka, królewska gra, Wabank i czas na kasę, czyli 8, 10, 12 zł. Bez szaleństw, bez szaleństw. Szukamy trzech takich samych kwot. 5 zł, 5 zł, 20 zł, 2. Jest 5 zł, no i pięknie.
Będzie pochwała dla męża. Piątal jest. No, wczoraj też był piątal. Coś te piątki się przypierdzieliły. Wabank. Szukamy naszej liczby, a jest to 13, 14, 15, 20, 17, 16 i 19. Królewska gra. Szukamy diamenta. Im więcej, tym lepiej. Garnek, kolczyk, moneta, garnek, kolczyk, perła i perła. Wkurza mnie te ich, wiecie, podwójne symbole. Daliby w miejsce tę wygraną. Owocowa, pomarańczowa, lecimy. No, trochę znowu zejdzie. Cytryna i pomarańcza. Staram się, wiecie, nie przeciągać, żeby te odcinki nie trwały 100 lat, bo wiele kanałów dodaję. Banan i borówka. Podziwiam właśnie, jak dają na zdrapmasy takie bardzo długie odcinki. Bo ja niestety, no, każdego, kto mnie odwiedza, chcę odwiedzić. Truskawka i melon. Jak widzę takie naprawdę <laughs> wielgaśne odcinki, no to tracę wiarę. Gruszka. No ale każdy tam nagrywa według swojego upodobania. Nie mój biznes, jak to mówię. Figa. Będzie figa z makiem, jabłuszko. O, proszę, powiedziałam, będzie figa z makiem, jest linia. W grze piątej. Pięknie. Awokado, czyli dzisiaj więcej niż 5 zł. Sukces. Karambo, no chyba, że coś namieszałam. Mam nadzieję, że nie. Okej. Winogrono i kiwi. No to jedną linię mamy. Standardowo 3 złocisze. Sprawdźmy, czy D. Dokładnie. Tak jest. Świetnie. I I Love Neon Cash. Szukamy wygrywających liczb, szukamy pliku. Plik nam nic nie mnoży. Szukamy 36, 1, 30 i 28. A mamy 22, 29, no oboki niestety. 13, 32, 26, ósemka, trójka, 35, 11 i 34. No niestety L, G, także dupa blada. Podsumowując, w kalendarzach na razie nic.
To jest, co ja Wam pokazuję, pustaki. Brawo ja. Mamy 8 dzisiaj złotych, także postęp jest. Czekoladka Kinder, cukiereczek, już go Wam nie będę pokazywać, i ta zawieszka. Także co, kochani, ja będę w miarę możliwości włączać ponownie te komentarze, zaglądać do Was i do usłyszenia jutro. Pa, pa.